Dzień dobry i dobry wieczór, Aqua Świat z tej strony. Chciałem ten film rzucić Wam 31 grudnia i to było nagrywane właśnie wtedy. Natomiast miałem takie problemy techniczne, coś mi się stało z programem do przerabiania filmów. No i dopiero dzisiaj się z nim uporałem, więc dzisiaj ten film jest. A nagrywane to było, tak jak Wam mówiłem, 29 grudnia, a 31 Wam chciałem wrzucić. Chciałem zrobić takie krótkie podsumowanie roku akwarystycznego, no ale z racji tej, że już jest po nowym roku, może tak tylko kilka słów o tym, co było w tym roku. Jak śledzicie mój kanał, to sami wiecie, nawet patrząc na poprzedni film, że to akwarium dużo w tym roku przeszło. Teraz wygląda dużo lepiej niż nawet te 3 czy 4 tygodnie temu. Natomiast no jeszcze nie jest dobrze. W sumie problemy zaczęły się gdzieś tak około kwietnia, no i przez cały, cały rok, w sumie aż do tego momentu była walka z tym akwarium. Może nawet nie z tym akwarium, jak z samym sobą, z takim zaniedbaniem tego akwarium. I to wszystko się odbiło na tym, że rośliny tutaj naprawdę bardzo dostały po dupie i patrząc na to akwarium teraz, to naprawdę tutaj trzeba pełen podziw tym roślinom, że one jednak przetrwały. Oczywiście nie wszystkie, natomiast większość tych roślin przetrwała. Na początku roku 2019 sporo planów akwarystycznych było, bo myślałem tam o filtrze kopułowym, myślałem o przerobieniu belki sobie, myślałem o zakupie filtra RO. No, z tych wszystkich planów nie wypaliło nic i to kompletnie nic. Więc tak sobie teraz myślę właśnie, że na ten rok nie zakładam żadnych planów, co po prostu czas przyniesie, to wszystko się jakoś samo poukłada. Jedne co to na pewno będę chciał zrobić restart. Ja już mówię od dłuższego czasu o tym restarcie. No i myślę, że tak gdzieś jak dzieciaki będą miały u nas ferie, to może troszkę tego czasu się tam gdzieś zdysponuje jeden dzień i to akwarium się zrestartuje. Jeśli chodzi o wymianę konkretnie baniaka na większy, to raczej plany spełzną na niczym. Zostanie to akwarium, tylko zostanie ono zrestartowane.
Jeśli chodzi o stan rybny, więc jak widzicie, w sumie to nic się tutaj przez te 4 tygodnie, odkąd był ostatni film, nie zmieniło, a generalnie przez cały rok była troszkę taka burza z tym skalarem, o którym tutaj było głośno u mnie. Wszyscy mnie tutaj cisnęli o tego skalara, że za duży, że nie pasuje do tego akwarium. Skalara tutaj już nie ma tego dużego pasiaka i wiem no gość, który kupił ode mnie tego skalara, był tak miły, że napisał mi SMS-a, że ten skalar zdechł. Więc u mnie był rok, ponad rok, a u gościa w akwarium, który ma akwarium podobno 180 litrów, był niecałe 2 miesiące. Więc dla wszystkich tych, którzy tutaj naparzali, że ten skalar tutaj był B, to zobaczcie, co się z nim stało w 180 litrach w ciągu 2 miesięcy niecałych skalar padł. No ale dobra, bo na pewno będzie dużo komentarzy, że ja go tak załatwiłem, więc okej, nie ma co gadać. Ogólnie przetoczyło się troszkę tych ryb tutaj u mnie, jeśli chodzi o takie większe ryby, bo jak wiecie, było tutaj parę skalarów. No i jak widzicie, pewnie jeden skalar czarny jest, który miał wrócić tam do innego akwarium, ale notabene nie wróci, zostaje u mnie. Jeśli chodzi o inne sprawy, w sumie to jakie inne sprawy, żadnych innych spraw tutaj nie ma. Troszkę pracy przy tym akwarium, troszkę czasu trzeba mu poświęcić. Jak sami widzicie, da się coś tam stworzyć. Jeszcze trawnik, żeby fajnie odbił, byłoby już naprawdę luks. Ostatnie dni naprawdę przy tym akwarium spędziłem sporo czasu. No i myślę, że jakieś tam efekty tutaj widać. Postaram się jakieś te filmy częściej wrzucać, choć myślę, że tam co jakiś tam miesiąc to jest akurat, bo o czym tu gadać, rośliny rosną. Jak się coś złego